Mamy setkę główną, listę rankingową od 1 do 100 według przychodów ze sprzedaży, ale od samego początku pokazujemy również te dziesiątki w różnym zakresie, bo to jest to prawdziwe życie gospodarcze. Wiadomo, że przychody to te firmy są co roku mniej więcej podobne, ale rentowność, dynamika, eksport, to już tutaj mamy trochę więcej zmian. Zaczynamy, proszę Państwa, od dziesiątki według rentowności przychodów ze sprzedaży. Tam Państwo pamiętacie z tej mojej prezentacji, że te firmy podkarpackie, średnia dla tych przedsiębiorstw Podkarpacia to była w granicach 5%, że te covidowe to z tą pomocą covidową miały 7,5%, a tutaj najlepsi, pierwsza dziesiątka to jest kilkunastoprocentowa rentowność, czyli znakomita. No i tu zdecydowanym liderem jest spółka córka Asseco Poland, członek grupy kapitałowej Asseco South Eastern Europe, czyli to jest to, co powstawało właśnie w tej pierwszej dekadzie XXI wieku, o czym mówił dzisiaj pan prezes Marek Panek. Wyniki znakomite, ale równocześnie tutaj wskazuje na to, jak różnorodne są te firmy, no bo mamy i firmy, które są związane z branżą lotniczą, znakomity wynik Polskich Zakładów Lotniczych w Mielcu, ale również firmy produkcyjne tutaj spod Rzeszowa, spod Łańcuta, jak Bimex Bölhow, która od wielu lat jest na naszej liście, znakomite wyniki, a zaopatruje się między z tego trudnego terytorium, jakim jest Tajwan. I wyniki innych firm również dowodzą, że podkarpackie spółki mają się dobrze, jeśli chodzi o tę rentowność, bo generalnie jest na Podkarpaciu w tym zakresie, mamy tą średnią krajową, nie jesteśmy niżej. Następna dziesiątka, a bo ja nie wziąłem tego, co przesuwa się, ale nic. Proszę Państwa, zysk netto. Marzenie oczywiście wszystkich akcjonariuszy, udziałowców, żeby ten zysk był jak największy. I tutaj również są to firmy, które, zwłaszcza jeśli są to spółki giełdowe, to jest to marzenie inwestorów, żeby mieć akcje tej spółki, a najlepiej trzymać je przez 10-15 lat. I takim znakomitym przykładem firmy, której warto mieć akcje, jest na pewno Asseco Poland S.A., bo w ostatnich kilkunastu latach to są zawsze te zyski powyżej 200 czy 300 milionów złotych netto, a mniej więcej jeśli połowę czy 70% idzie na dywidendy, to znaczy, że duże kwoty trafiają do akcjonariuszy, czy w przypadku spółek z o.o. do udziałowców. Tutaj w tym roku robi wrażenie wynik jednego z liderów naszej listy, PGE Obrót. No, ktoś powie, wiemy, za co płacimy, proszę Państwa, ale jest to wynik znakomity z punktu widzenia chociażby tych potrzeb i problemów, które pojawiają się w branży energetycznej w tym roku. A tutaj taka mała uwaga, bo za rok 20 PGE Obrót to była strata ponad 100 milionów, czyli strata ponad 100 milionów zamieniła się w zysk netto 487 milionów.
Zwracam, proszę Państwa, również uwagę na znakomite wyniki tych wszystkich firm, które związane są z branżą lotniczą i z branżą motoryzacyjną, bo motoryzacyjny Borg, motoryzacyjny, proszę Państwa, Superior i tutaj obok tego polskie zakłady lotnicze. To są te przykłady tych firm wysokich technologii, ale zwracam również uwagę, proszę Państwa, firma farmaceutyczna dalej na dobrym poziomie Bausch, w której grupie jest również ICN Polfa Rzeszów. KM jest to spółka powiązana z Kronospanem. Następna dziesiątka. Proszę Państwa, dynamika przychodów ze sprzedaży, najbardziej zmienna kategoria, co związane jest z tym, że wiadomo, firmy mają swoje lepsze i gorsze dni, ale to równocześnie jest ta jakość i uroda listy 100 i tej dziesiątki. Polimarki, spółka z o.o., znakomita, wspaniała firma rodzinna, która już prawie 40 lat działa na Podkarpaciu i ma znakomite wyniki i cieszy właśnie to, że w ciągu jednego roku, tego roku covidowego, potrafiła pomnożyć praktycznie swoje przychody ze sprzedaży, bo to jest razy praktycznie 2. Również zwracam uwagę na znakomitą dynamikę firm, które mają wielką tradycję na Podkarpaciu, jak Lerk, oczywiście to kiedyś jeszcze czasy copowskie, ale również firmy nowe, jak chociażby tutaj spod Rzeszowa Dremex. To wszystko potwierdza, że ta gama firm, które tutaj aktywnie funkcjonują na Podkarpaciu, jest bardzo różnorodna, jeśli chodzi o branżę. No i oczywiście tutaj gratulujemy przedstawicielom firmy Developers, którzy pokazali, że również w budownictwie można uzyskać dużą dynamikę. I następna dziesiątka. Sprzedaż eksportowa. Proszę Państwa, Podkarpacie jest bez wątpienia ważnym centrum eksportu w Polsce. Dlaczego? Jeśli popatrzymy na udział przychodów z eksportu w przychodach ogółem, to zawsze Podkarpacie w ostatnich kilkunastu latach ma te 2-3 punkty procentowe więcej od średniej dla kraju. Czyli to pokazuje znaczenie i udział firm eksportowych tutaj z Podkarpacia. No i tutaj od razu widzimy, że są to wszystko przede wszystkim praktycznie firmy, których właścicielami są największe korporacje motoryzacyjne, największe korporacje lotnicze świata. Ten wynik, który uzyskała Borg Warner Poland w tym roku, to jest firma, która po raz drugi w historii listy i po raz drugi w historii Podkarpacia przekroczyła poziom przychodów ze sprzedaży eksportowej 2 miliardy złotych. A co ważniejsze, opony, które były zawsze tutaj liderem, firma oponiarska Dębica, w tamtym roku mieli coś chyba 1,7 i pokazali, że również mogą i jako druga firma podkarpacka przekroczyli poziom 2 miliardów złotych eksportów, przychodów z eksportu. Znakomity wynik, wielkie gratulacje.
Ale o granicę 2 miliardów oparła się inna firma, firma, która jest znakomitym przykładem aktywności ponad 20-letniej i takiej stabilnego rozwoju, bo firma Stahlschmidt, kiedy u nas była na tych pierwszych listach, to było kilkaset milionów złotych przychodów ze sprzedaży. Dzisiaj już pod nową nazwą Superior to są przychody na poziomie 2 miliardów złotych i praktycznie wszystko produkcja eksportowa. Zwracają uwagę dwie firmy lotnicze, ta wielka tradycja COP-u, ale dalej kontynuowana w Rzeszowie i w Mielcu. W Rzeszowie pod nową nazwą, w Mielcu ta nazwa historyczna, tradycyjna, ale piękne wyniki, co najważniejsze, że te wyniki one pokazują, że po tym trudnym dołku roku 20, rok 21 już jest lepiej, już wzrasta troszkę ta aktywność eksportowa, bo nie tylko u tych prezentowanych, a również MTU, Goodrich. Goodrich na przykład również odbił się trochę, znakomita firma krośnieńska, bo oni mieli tego pecha, że te Boeingi 320 chyba były uziemione, kilkaset, no to nie produkowano nowych. Był trudny czas. Bausch, farmaceutyka, znowu piękny wynik eksportowy i zwracam tu uwagę na jedną z najstarszych firm prywatnych Podkarpacia, Nowy Styl, który praktycznie gdzieś w tamtym roku chyba obchodził 30-lecie swojej aktywności, swojej działalności. Tutaj Nowy Styl pokazujemy jako spółkę z o.o., jako grupa mają praktycznie dwa razy większe przychody i ze sprzedaży, i z eksportu, ale tu dla przejrzystości listy pokazujemy tylko spółki czy z o.o., czy spółki akcyjne. I również firma motoryzacyjna Bury, wielki sukces, wielkie eksporty, podobnie jak Fenix. I mamy następną. Udział eksportu. Powtarzają się tutaj firmy, również branża lotnicza. <laughs> Ja tu zwracam uwagę, proszę Państwa, na tą nieprawdopodobną walkę. To jest praktycznie 100 metrów w biegu panów na olimpiadzie, bo to są te różnice minimalne pomiędzy BorgWarner Poland spółka z o.o. a Goodrich i niewiele za tą dwójką firma, która działa na terenach dawnego WSK PZL Rzeszów, tutaj niedaleko, gdzieś po drugiej stronie, <clears throat> czyli Hamilton. I znowu znakomite wyniki Borga, Mielca i również tego wielkiego producenta, jednego z największych producentów paneli podłogowych, czyli Baltic Wood. Znowu dobre wyniki Burego, Phoenix i Asseco Southeastern Europe. I lecimy dalej. Zatrudnienie. Zatrudnienie pokazywaliśmy, że to się kręci tych pracujących w granicach ponad 800 tysięcy w Polsce. Jeśli popatrzymy na tych zatrudnionych, które Urząd Statystyczny pokazuje, te firmy największe, to w granicach 240 tysięcy na Podkarpaciu, a największą firmą produkcyjną, największym pracodawcą przemysłowym Podkarpacia jest w dalszym ciągu dawna WSK Rzeszów, czyli dzisiaj Pratt & Whitney Rzeszów, spółka akcyjna, która o Niewiele wyprzedziła, ale wyprzedziła firmę Nowy Styl i kolejne pozycje, między innymi wielka firma Centralnego Okręgu Przemysłowego, firma Oponiarska Dębica, ale mamy również tutaj Sanok, który kiedyś w latach 30. tworzonych przez przybysza z Austrii, który zbudował na bazie również wsparcia oferowanego przez rząd polski dla Centralnego Okręgu Przemysłowego, zbudował tą wielką firmę produktów z gumy, która do dzisiaj tak świetnie radzi sobie na rynkach całego świata i znakomite wyniki Kirchhoffa, ale ja tu zwracam uwagę przede wszystkim na, proszę Państwa, Krosno Glass, firma, która miała swoje trudne dni, pierwsza spółka giełdowa, która zadebiutowała 17 kwietnia 1991 roku na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, to było to pierwsze notowanie, była w tej piątce, jedyny przedstawiciel Podkarpacia. No później w drugiej dekadzie tego wieku zniknęła, ale wraca w wielkim stylu. I następna dziesiątka. Kapitalizacja. Spółki giełdowe, mieliśmy ich kilkanaście, pokazywałem to w pierwszej prezentacji przedpołudniowej. Dzisiaj niestety mamy tylko 11, ta 11 to właściwie bardzo znikome wyniki, a tutaj liderem kapitalizacji jest od wielu, wielu lat po raz 16 Asseco Poland spółka akcyjna. Przepiękny wynik. Tu zwracam uwagę, że kiedyś, te parę lat temu jeszcze Asseco się kręciło na poziomie <clears throat> 4 miliardów, tak między 4 a 5 miliardów przychodów kapitalizacji rynkowej, a dzisiaj w grudniu, 30 grudnia dokładnie minionego roku to było 7 miliardów i 175 milionów złotych. Przepiękna kapitalizacja, jedna z największych spółek giełdowych notowanych na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. I tutaj jeśli popatrzymy na te zmiany rok do roku, 21 do 20, to widzimy, że Asseco drugie znakomicie poprawiło wynik, opony mniej więcej na tym samym poziomie, Śnieżka trochę mniej, ale to, co proszę Państwa cieszy, to to, że zdecydowana większość spółek tutaj uzyskała zyski netto na dobrym poziomie, a cztery największe z nich uzyskały, pomijając Asseco, które ma znakomity wynik, i drugie Asseco, również znakomite kilkudziesięciomilionowe zyski, które są znakomitym narzędziem raz jako wypłaty udziałów i dywidend w spółkach, a dwa znakomite narzędzie do zasilenia kapitału zapasowego. Proszę dalej. I proszę Państwa, w tym roku po raz pierwszy prezentujemy taką umowną kategorię, umowną dlatego, że próbną, testową inwestorów, największych inwestorów Podkarpacia. Temat kolejnego panelu to będzie związany z inwestycjami zagranicznymi. I tu właśnie mamy przykład tych największych inwestorów, właśnie inwestorów zagranicznych, bo firma oponiarska Dębica od to od dawna grupa Goodyeara. Superior to również właściciel zewnętrzny, BorgWarner Amerykanie, Pratt Amerykanie, Safran powiedzmy Europa, bo to tam Francja, Hiszpania pomieszane, MTU Niemcy, prawda, Kronospan bliżej Austrii, Kirchhoff również wielka grupa międzynarodowa, OI Poland Amerykanie spod Chicago i praktycznie Rubber, no to tutaj mamy właściciela, no właścicieli polskich, bo to są głównie fundusze inwestycyjne plus jedna osoba fizyczna, czyli z tej dziesiątki dziewiątka największych inwestorów w roku 2021 to są firmy z kapitałem zagranicznym, ale to jest również potwierdzenie tego, że bezpośrednie inwestycje zagraniczne to jest nie tylko ten brownfield czy greenfield, czyli w zależności od tego, czy budujemy od podstaw, tak jak Borg, czy przejmujemy, tak jak powiedzmy Goodyear opony, ale że tutaj elementem tych nowych inwestycji to są właśnie zyski netto, że część tego zysku jest reinwestowana, bo to jest też w statystykach wszystkich międzynarodowych ujmowane jako inwestycja bezpośrednia, tyle że nie przywieziona z zewnątrz, tylko inwestycja, która trafia do nas z zysku netto, którego część akcjonariusze przeznaczają na rozwój. I to chyba bardzo cieszy, że te firmy największe każdego roku przeznaczają tak duże zasoby. Tu jeśli byśmy wzięli kwotowo ostatnie lata, to chyba Borg jest największym inwestorem na terenie Podkarpacia, BorgWarner Poland, bo jest jeszcze drugi Borg prezentowany też na liście 100, ta mniejsza firma. I to chyba, proszę Państwa, bardzo cieszy, że w tych trudnych czasach covidowych, bo to był rok 21, to są dane za 21 rok, że jednak w roku 20, bo to nie ma tak, że inwestycje to z dnia na dzień coś tam, tylko to jest pewien czas, że jednak w tych początkach COVID-u jednak nie zablokowano inwestycji, realizowano, one się spełniły w roku 21 i dały tak piękne wyniki. Te dane są przede wszystkim na bazie tego, co uzyskujemy ze sprawozdań finansowych tych firm. Być może ktoś tam nam umknął, ale niestety nie mamy dostępu do wszystkich danych, bo nie wszystkie firmy mamy. Ale tu, proszę Państwa, jeszcze raz chciałbym podziękować bardzo serdecznie urzędowi, przepraszam, nie urzędowi statystycznemu, tylko mojemu przyjacielowi Arturowi Chmajowi, który od wielu, wielu lat, od samego początku wspiera mnie. Jak już mam te dane, to później powstają te trudne tabele i tutaj serdeczne dzięki Arturze za pomoc. I przechodzimy chyba do głównego rankingu. Ranking główny za rok 21 według przychodów, według wartości przychodów ze sprzedaży. I zaczynamy, zdaje się, od końca.
Tak jest, od pozycji setnej, znakomita firma rodzinna Wortumnus, owoce z Lisowa, z Podjasła, cały czas na liście. Tu zwracam, proszę Państwa, uwagę, że praktycznie już zbliżamy się do momentu, kiedy 100 milionów musi być, żeby znaleźć się na liście. Tuż za listą znalazła się między innymi znakomita firma no, Zapel Boguchwała, jeszcze kilka innych, które tutaj u nas zawsze były. I tutaj cieszy na pewno dobry wynik Stalowej Woli, Kuźni, bo to jest ta firma, która jest od lat, Bimex Belchow, o którym mówiłem. No i firma z ponad stuletnią tradycją na Podkarpaciu, spółdzielnia od ponad 100 lat, Jasienica Rosielna. Tu zwracam, proszę Państwa, uwagę na znakomite wyniki i a przede wszystkim na to, że mamy wszystkie na jednej liście wreszcie spółki miejskie z miasta Rzeszowa, ze stolicy innowacji, bo zawsze był problem, albo ktoś nam nie dosłał, albo nie można było uzyskać danych, albo coś tam przeszkodziło. Po raz pierwszy mamy wszystkie cztery największe, bo ta piąta MZBM, no to ma tam w granicach 40 milionów przychody ze sprzedaży, ale mamy te największe, czyli mamy MPK, mamy, proszę Państwa, znakomitą firmę Emperik, gratulujemy panie prezesie, i jest również MPGK Rzeszów, a gdzieś wyżej będzie, proszę Państwa, jeszcze jedna firma. I następna dziesiątka, znaczy następna dwudziestka, tak mamy. Tutaj, proszę Państwa, mamy firmy z całego Podkarpacia. Jest trochę tych firm z branży budowlanej, czy to Developres, czy Grainplast, który dostarcza te różne produkty, czy to Solbet, czy jeszcze firmy typu Widok. To cieszy, że to Podkarpacie jest zróżnicowane z punktu widzenia branży, bo mamy wszystko to, co potrzebne jest, by budować, rozwijać i funkcjonować. I proszę Państwa, następna dwudziestka. I w tej dwudziestce właśnie mamy tą największą firmę miejską z Rzeszowa, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, które, jak Państwo widzicie, również ładna, dodatnia dynamika, kilkunastoprocentowa dynamika. Jest zasłużony dla Podkarpacia producent odlewów i nie tylko, Zakład Metalurgiczny WSK Rzeszów. I to jest w zasadzie jedyna już ostatnia firma, która ma jeszcze w nazwie WSK Rzeszów. Są nowe firmy typu Montibax, czy też <coughs> Polenergia, nie, przepraszam, nie Polenergia, ale z tych nowych tutaj mamy po raz, no, po pewnej przerwie Romet, producent rowerów i nie tylko z Podgrodzia, ale również mamy tę największą firmę budowlaną, Besta, przedsiębiorstwo budowlane, piękny wynik, praktycznie na tym samym poziomie co w roku poprzednim. Mamy spółkę Polwak, spółka giełdowa.
No i to Krosno, o którym wspomniałem, ładny wynik, a przede wszystkim wrażenie robi ta piękna 36% dynamika wzrostu. I następne dwudziestka. <clears throat> Tutaj, proszę Państwa, tą dwudziestkę zamyka przetwórca naszych znakomitych, pięknych podkarpackich jabłek i nie tylko, również innych owoców. Też firma z udziałem kapitału niemieckiego, Przeworsk, ale znakomity wynik, a przede wszystkim znakomita dynamika w stosunku do roku 20. Cieszy, że Siarkopol jest dalej mocny, Safran znakomicie poprawił wyniki po trudnym roku 20. Podobnie jak kilka innych tutaj firm reprezentowanych, a przede wszystkim firma Dremex z Głogowa, bo dynamika prawie 50%, tak samo jak w Eurometalu robi, proszę Państwa, wrażenie. No i tutaj chyba największa na 26 pozycji firma rodzinna Podkarpacia, brać rodziny Godawskich, Omega Pilzno. I prosimy dalej. I proszę Państwa, zamyka Lerk, o którym już wspominaliśmy dzisiaj. Zwracam Państwu uwagę na ten piękny wynik największego producenta opakowań szklanych OI Poland, Jarosław. Huta Stalowa Wola utrzymała poziom, natomiast to, co cieszy tutaj na tej liście, to to, że po raz pierwszy pojawiła się potężna firma Stajęcina, Centrum Rozliczeń Elektronicznych, no, powiązana w jakiś sposób troszkę z Optimem, ze spółką giełdową. Piękny wynik, ponad miliard złotych. Wielkie gratulacje dla zarządu firmy. I proszę Państwa, firmy, które są tymi samorodkami Podkarpacia, firmy, które decydują o globalnych przychodach, o globalnym produkcie krajowym brutto Podkarpacia, ale również o eksporcie, o których to firmach już wcześniej mówiliśmy. Proszę Państwa, trzecia pozycja, największy producent, największa firma przemysłowa Podkarpacia, BorgWarner Poland, a druga PGE Obrót i pierwsza Paliwa, Orlen Paliwa, czyli można powiedzieć takie troszkę naturalne monopole, choć nie do końca, ale wiemy, że lider przede wszystkim dostarcza paliwa nie tylko na Podkarpacie, ale dla całej Polski, podobnie jak PGE Obrót, która praktycznie oferuje swój produkt podstawowy do ponad 5 milionów odbiorców, plus minus, no, w połowie, a nawet większej części Polski. Wielkie gratulacje dla lidera firmy Orlen Paliwa, wielkie gratulacje dla firmy PGE Obrót i wielkie gratulacje dla trzeciego na liście BorgWarner Poland, spółka z o.o. I proszę Państwa, wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy są na tegorocznej liście 100 złotej setce za znakomite wyniki. To, co proszę Państwa ważne, otóż mamy tu setkę firm, 65 z nich czyli 65%, poprawiło wynik przychody ze sprzedaży w stosunku do roku poprzedniego kilkanaście procent, nie 2-3%, kilkanaście procent, 65%. A generalnie 82 miały wyższe przychody ze sprzedaży niż rok wcześniej. To cieszy, to dowodzi, że podkarpaccy menedżerowie, zarządzający, właściciele i pracownicy potrafią wspaniale realizować swoje cele, zadania i osiągają sukcesy. I tych sukcesów życzę wszystkim Państwu w tym roku 2022 i w kolejnych. Dziękuję serdecznie za uwagę i miłego dnia.